Powracamy do rozpatrzenia punktu dwudziestego porządku dziennego: Sprawozdanie Komisji Polityki Społecznej i Rodziny o poselskim projekcie ustawy zmieniającej ustawę o zmianie ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych oraz ustawy Prawo bankowe oraz ustawy o zmianie ustawy o promocji zatrudnienia i instytucjach rynku pracy oraz niektórych innych ustaw. Proszę o zabranie głosu sprawozdawcę komisji panią poseł Magdalenę Kochan. Panią poseł Magdalenę Kochan proszę o przedstawienie sprawozdania. Chodzi o dodatkowe sprawozdanie.
Zgłoszono dwie poprawki. Komisja Polityki Społecznej rekomenduje przyjęcie jednej i odrzucenie drugiej. Dziękuję bardzo.
To nie to.